Siemaneczko wszystkim, z tej strony MrAdamo15 i znów zagramy sobie w menadżera farmy na mojej super farmie, którą trzeba ciągle rozwijać. Dawno tu nie byłem, więc kilka dni. Oczywiście, jeżeli nagrywam tylko wtedy, kiedy, no co ja pieprzę. Gram wtedy, kiedy nagrywam, to chciałem powiedzieć. Więc kilka dni mnie nie było. Dzisiaj znów dla was nagrywam. Jak widzieliście wcześniej, mamy pole Nowaka, pole Niewiadomskiego, pole Jankowskiego i pole Wiśniewskiego, czyli mamy cztery pola. Wiśniewskiego polu jest... Teraz tak, na polu Jankowskiego nadal męczy się z orką. Przygotuj podłoże. Aha. Czyli wynajmiemy duży ciągnik i kultywator wraz z Nadią. Nadia szybko zrobi. Dobra, niech leci. I to samo zrobimy u polu Nowaka. Wynajmij. Wynajmij. Damy tego gościa. I też niech zapierdziela. Jeden z drugim. Wyłączamy tą kamerę. Tak, jak pędzi. Jest różnica. I szybciej się robi, to się robi szybciej niż on. No szkoda, ale jest. Pojechali robić w poletku. Za chwilę wróci Gabriel. Tutaj, aha, już chyba wraca. Aha, już chyba wraca. Pozdrawiam, <laughs> jak przybliżam, to wolniej jedzie. Tu niby do sprasowania słoma jest. Okej. Zbeluj słomę. Aha, to musi wrócić. Gdzie ty jest? Żeś utknął. Mhm. Dobra, wykonał. Aha, teraz zbeluj słomę. Nie. Ten nasz ciągnik się przyda. Aha, mogę dużą prasę. Wynajmę. Za długi koszt jest. I Gabri. L. 12 dni będzie robił aż to.
Dużo. Okej. Kolejne zadanie, jakie mamy, to żeby postawić turbinę wiatrową i panel słoneczny. Wtedy się troszeczkę odblokuje. Ja dużo walę z wynajmu, mało właśnie kupuję rzeczy, ale nie mam kasy właśnie na kupno. Na razie leczę. Wynajem się przyda. Banki. Pożyczka. Ta pożyczka to jest giełda towarów. Cenowo. Nie, cenowo ustawimy. Ale on największej. <clears throat> Zielonka. Jęczmień całkiem, całkiem. Grzywna cena. Tu jest jęczmień za 2,37. Zasoby. Aha, jęczmienia już nie ma. Słomę sprzedajemy. Cielęcinę też sprzedamy. A, tu jest jęczmień ozimy. Kurde, się przestraszyłem. A czemu teraz? Spadł jęczmień od razu? O, dupa, bo ja na jary patrzyłem. Ja miałem ozimy. Pozdrawiam serdecznie. O, ona już wraca. Super jest. Ja mam jary 1,81. 1,81. Gdzie jest różnica? Ale nie sprzedajemy, bo się kasa przyda. Teraz mam 48 tysięcy. Walniemy sobie jeszcze mleczko. Mleczko nie, mleczko to chyba 0,42 to jest bardzo mało. I kukurydzy, a kukurydzy też mi jest potrzebna, więc też pójdzie. Ok. Czyli mleko nam tylko na sprzedaż zostało. Oczywiście playa. Dobra. Kolejny dzień. Bardzo brzydki ten dzień. Dobra, on też wraca. A nawet grzmi. Słyszycie to? Nawet grzmi. Dobra. Najpierw tak ogólnie nawóz to jest dobre. Bo wszystko nie brakuje, ma ani fosforu, ani azotu, więc po co tu robimy siew i siejemy.
Dobra. Aha, wynajmij. Dużego. Wynajmij siewnik. Aha. Tu mamy jakieś czasy siewu. Lipiec, wrzesień, a mamy listopad. Jakie to jest realne. Pozdrawiam, czyli trzeba po prostu siać w tych miesiącach, czyli najbliższy siew mogę zrobić dopiero w marcu. Ja pozdrawiam serdecznie. Dobra, niewiadomskiego. Jeszcze tutaj sprawdzę, to samo chcę. Patrz, tu mi nie pisze tego, no. Szkoda. Szkoda, że mi tego tu nie pisze. No jedno wyjdzie. O, idzie ciężarówka. Czyli będziemy dzisiaj mieli dość długie, długie, długie przewinięcie. Niech on sprasuje. Dobra, my musimy się zajrzeć tutaj. Karolinę do obory albo sprzedaj. Nie mówię, że kasa by się nie przydała. Przydałaby się kasa. Ile mamy krów w ogóle? Tak średnio. Do obory. O kurwa, ale wydajność spadła. Które to młode? Karolina ma 2,4, to takie młode? Ale też ją inseminujemy. Czyli dobrze jest. To sobie 8 kilogramów. 8 tysięcy. 8 tysięcy kilo. I tu trzeba myśleć przy tej grze. Dobra, czyli ogólnie kury. Krowa, nie kury. Ozimy. Dobra. Czas na przyspieszenie i Albo nie, zrobimy jeszcze, póki jeszcze jest. Tu jeszcze mieliśmy jedno pole. Pole Jankowskiego. I na pole Jankowskiego oczywiście też trzeba przygotować. A, on tam pracuje. Nie, no wiadomo, że lepiej się przejechać tym. A on niech się przejedzie, bo może mu coś zrośnie i tak trzeba przewinąć, więc niech jedzie. Pracować ciężko. A my przyspieszymy. Dobra, prasuj, prasuj, prasuj. Telefonik się odzywa, jest dobrze. Kup pole, ale nie chcę. Aha, oczywiście. Zbierz belę. Nie ten, sorry. Wynajmij. Gabiego. Okej. I niech zbiera dalej. Bele się sprzeda. I kasa będzie. Co on skończył? Przygotuj podłoże. Jankowskiego też pewnie zasiać nie będę mógł. Jest to wszystko w marcu. Do marca będziemy się opiekować tylko i wyłącznie krówkami. Ale teraz przyspieszymy. Dobra, zebrał. Wrócimy sobie na moją piękną fermę. Tutaj wywalimy gnojowicę od razu. A potem jak on skończy, to muszę pamiętać, żeby naprawić. Naprawić. Ciągnik, bo on troszeczkę już jest. Dalej pojazdy, zasoby. Ile mamy mleka? Mleko za dwa, a słoma? 5 koła. Czekaj, ja sobie muszę spisać na karteczce. Po ile chodzi słoma? Żebym pamiętał. Po ile mleko? Jest bardzo fajna gra, naprawdę. Ona uczy myślenia takiego ekonomicznego, żeby właśnie sprawdzać wszystkie najlepsze ceny. Aha, czułem, że weterynarz. Już kasa w pizdu. Kiedy się wreszcie wyinseminują, bo mi już szlak trafia. Ile to można?
Ile to można? Która to ma? Powiesz, że około 6 miesięcy będę sprzedawał je, bo potem się już nie są opłacalne. Ale na razie jest 9 na 12 krów. Giełda towarów, oferty. Transport. Cielęcina. Jęczmieniary, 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 jęczmieniary. Czwartego. Od razu musiałem zasiać. Duża grzywna byłaby wtedy. Co się najbardziej opyla. No jak do 0,2, jak nie mam jęczmienia w ogóle. No ta, czym później, tym mniejsza cena. Zielonka. Grubo. Dobra, na razie nie będę kombinował, bo się nie znam. <laughs> Grzywny nie dostał. Do zadania nic nowego, tylko turbina wiatrowa. On wywala gnojóweczkę. A my tutaj walnimy sobie informację, przyspieszymy pracę. Pewnie zaraz będzie, że wywiózł sobie gnojóweczkę. Przyspieszamy. Są młode. Ok. Są młode. Kazimierz i tak pójdzie do rzeźni i tak. Wraz z Heleną. Dobra, a te młode niech rosną, pójdą do obory. Kogo tutaj teraz? Magdalena i tak nie produkuje. Sylwia. Kto tu jest najstarszy? Nadal nikt. Dobra. Lecimy dalej. Przewijamy i czekamy. Jest dopiero 22, 23 listopada, więc naprawdę masakra. Ingę chyba będzie sprzedać trzeba, bo już jest stara, chociaż produkcję jako taką tam wie. Inseminuj. Już jest grudzień, jest dobrze. Urodziło się nowe zwierzę, urodziło się nowe zwierzę. Adrian do rzeźni. Nie wiem, czy czekać czym dłużej, to później do rzeźni chyba tym większe, więc tu trzeba go wrzucić. Przyspieszamy. Minus 6 jest, minus 9. I dlatego taki szum jest. Pada śnieg! Przestał śnieg padać.
I teraz co tu ma? Sandra spada i Marika oraz Lidia. Śnieg pada. Jestem ciekawy, czy będzie coś białego, czy tylko tak sobie będzie popadać. No i Inga też, ale Inga ma jeszcze produkcję nawet dobrą. Że dwie nowe kupiłem. Ej, to taki trochę dziwny. Dobra, ona niech robi, bo... Dobra, fajny śnieżek pada. Co dalej tu możemy robić? Młode pilnować. Tych inseminować nie możemy. 32%. Pewnie nic nie mogę robić w polu, bo jest zima. Nareszcie. No nie, no mądra gra. Takie coś powinno być właśnie w FS-ie. Więc idziemy sobie do obory. Patrzymy na młode. I przewijamy. Aha. Już musimy zastopować, bo jest weterynarz. I informacje. Nadal nic. W zimę się nie inseminuje. Jestem ciekawy. Adriana chce czym większy, żeby więcej do rzeźni, no bo czym starszy, tym chyba grubszy będzie. No tak, w zimę chyba nie podchodzimy do tego. No i dobra. Walnimy sobie Alicję do rzeźni. Zobaczymy. Minus 16 jest, kurwa, jak zimno. Pozdrawiam. Dobra, poszła do rzeźni. O, ale przyspieszenie, co to było? Krystyna do obory, tak. Weterynarz, swoje krowy nie spełnią. Ale duży śnieg. Wymagów u nich w kwestii koloru ubrań. Za dużo fioletu, pozdrawiam. Za każdą krowę? Trochę tych krów mam. Przez tego Żyda, kurna, nie... Jaki żal, przez niego nie dodałem do rzeźni. Kurna. Straciłem tylko kasę przez tego idiotę. To mi wyskoczyło z tym. Ogólnie już jest 27 stycznia 2014. Joannę dodamy do rzeźni, a Melania niech idzie do obory. Informacje jest wreszcie. Bianka na koniec swojego życia z Darią jeszcze walną kogoś mi tutaj. A Inga już pójdzie na sprzedaż.
To samo nie. Magdalena jeszcze niech tu popracuje. Weterynarz niech zrobi. Karolina też już. Dobra, niech pójdzie na inseminację, niech tyle będzie na ten temat. A Melania. Ale jasno się zrobiło, ale jest nadal minus 5. Informacje. Dobra, ogólnie wyjdziemy z tego i sprawdzimy finanse. Tak średnio bym powiedział, mam 26 tysięcy, dobrze, trochę sprzedałem. I teraz sprawdzimy sobie zasoby. Mleka mam dużo. Mleko było po 44 grosze, teraz jest po 78. Jest opłacalny interes. I sprzedamy sobie to. Bo jest naprawdę prawie drugie tyle, więc jest dobrze. Nie sprawdziłem, po ile była cielęcina, ale sprzedamy, przyda się. Spiszę sobie cielęcina po 1,19, żebym wiedział na przyszłość, żebym wiedział w jakich okresach. I słoma po 53 grosza, teraz prawie po 1 euro. Oczywiście sprzedajemy, 10 tysięcy się przyda. Jest ładnie, jest ładnie. Może się wreszcie coś pokupuje na wiosnę. Jakiś kultywator i takie tam pierdoły. Ogólnie chciałem właśnie kupić pojazd, bo... A, miałem naprawić. Ona w maszynach jest dobra. 5 dni. I tego też naprawi Gabi. Ok. Naprawa poszła w re. Teraz czas coś sobie zakupić. Ciągnik nie będę kupował, bo bardzo drogi jest. Siewnik. Pług to sobie kupiłem przecież. Kultywator sobie kupię, bo on się przyda. Aha. Mhm. Przyczepę też sobie kupię, bo ją się będzie używało. Gnojóweczkę. Gnojowicę sobie kupię, bo też ona się pyta. Dobrze, dobrze, dobrze. I chyba siewnik to też sobie kupię, choć 15 tysięcy. Szkoda mi na razie go. Wynajem nie kosztuje tak dużo chyba, co nie? 15 tysięcy, a wynajem... No nie mogę sprawdzić. O, nawet mi ładnie poukładało.
Ale opcjonuję, że więcej to tutaj już nie zmieszczę. Dobra. A cysterna na mleko. Lecimy tutaj. A co to o informacjach Magdalena do inseminacji? Młode. Melania to idzie do obory. To już mówiłem. Prawie mały ciągnik, nowe zwierzę dorosło. Do obory. No i dobrze. I czekamy na dorastanie. Oczywiście, no jedyne co, jednak nie poprawili tego skinu. Właśnie. Żeby nas naprawili, no żeby po prostu było widać, że śnieg padał, tak. Czekamy, jest 24 luty, zaraz zastopujemy. I walimy AD. Adriannę. AD i Adriannę. Szkoda, że nie mogę AD, tylko Adriannę mogę. Dobra, młode. O, Grzegorz i Michał do rzeźni. Trzeba pamiętać, żeby tu nie dać dupy tylko z nimi, ale będzie dużo roboty, więc żebym się nie zapodział. Dobra. Sprawdzamy wszystkie pola, bo już niedługo będzie marzec, więc trzeba będzie... Aha, już mogę nawet zasiać. Ciekawe, mogę już? A, wynajem 600, to na razie sobie wynajmuję. No i nie mogę na razie. Czekamy, czekamy. Czekamy, czekamy. Dobra, sprawdzamy tylko pola, czy są dobrze nawiezione. Dobrze są. Więc czekamy i... Jest pierwszy. Pole Wiśniewskiego to podstawa. Ty. Dziwne, czemu to pole zostało jako zaoraj? A no to bo ja tu zebrałem belki tylko, pozdrawiam. A widzisz, teraz to już mogę wybrać. Tylko jęczmień ozimy się. A, jest reala. Jest reala. 6 dni.
Jęczmień jary. Tu walimy jęczmień i jary. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Pole Jankowskiego. No tu oczywiście no trzeba zaorać, tak? Jeżeli trzeba, to trzeba. Dałem ciała, że... Nie, tego. 10 dni, ok. Jadą w pracę! Zostaje nam jary, więc przydałoby się walnąć może zielonkę teraz. Chociaż zielonkę to mało. 13, 15, 70 tony tu będzie. Zielonkę. Już wynajmij. Ten malutki ciągniczek, ale jary. I jeszcze kobitka, 5 dni. I zielonka będzie zrobiona. 3 ciągniki pojechały w pole 1 marca. I już jest drugi. No i na tym skończymy ten odcinek, bo no teraz trzeba właśnie, jeden będzie musiał zaorać, reszta będzie siała. Jeszcze sobie luknę na oborę do młodych. Więc ojojoj, te to już trzeba posprzedawać, bo one to już nic nie dadzą z siebie. Sylwia też nie. Okej, jeszcze tą wyinseminujemy do końca. Młode. I ja trzech, no super, będziemy mieli trzy rzędy, będziemy mieli grubo kasy z cielęciny. Ona już kończy siać. I tu też. Ona już skończyła. Fajnie jedzie dziwnie. A do wyjazdu, zobacz. To też pewnie do wyjazdu. Szybko skończyli. Więc super. Ja oczywiście cieszę się, że kolejny odcinek mi się udał i liczę, że będziecie łapkować, słuchać, komentować, klikać w reflinki, tak jak zawsze. Więc łapkujcie i do następnego. Na razie.